Obalam trzy psie mity. Pierwszy. Pies nie musi mieć wcale kurteczki, bo to jakiś wymysł ludzi. Przecież żyły tak do tej pory. No tak, żyły do tej pory i też na łańcuchach zamarzały do tej pory, no i jakby tak było do tej pory, nie? Słuchajcie, y, jeśli chodzi o kurteczkę, to rzeczywiście część psów potrzebuje, część nie. Jeśli pies ma krótką sierść bądź nie ma w ogóle podszerstka, rzeczywiście taki pies będzie potrzebował kurteczki bądź innego ubranka, bo będzie dużo szybciej marzł. W innych przypadkach nie ma takiej potrzeby. Natomiast szczeniaki, seniorzy to też jest ta grupa, która może potrzebować e, ubranka, mimo tego, że będą mieć podszerstek i będą mieć dłuższą sierść, więc obserwuj swojego psa. Jeśli się trzęsie zimna, no to chyba jasne, że jest mu zimno. Drugi mit, on saneczkuje po podłodze, więc na sto procent ma robaki. Jego trzeba odrobaczyć. No nie, no niekoniecznie. Pies saneczkuje, bo ma zatkane gruczoły okołoodbytowe, więc tak, rzeczywiście potrzebujecie wizyty u weterynarza, chyba że potrafisz zrobić sam to w domu, jeśli tak, to szacun, ale to nie są robaki. Po prostu oczyść mu gruczoły. Trzeci mit, a mianowicie kastracja jest rozwiązaniem na wszystkie problemy behawioralne. Spotykam się z tym mega często, ludzie nawet pytają, ej słuchaj, tam wykastrowałem psa dwa tygodnie temu i jakby zachowanie się nic nie zmienia. No nie, bo to nic nie zmieni. Kastracja nawet może pogłębić problemy behawioralne, więc najlepiej przed kastracją przepracować sobie problemy z psem, a dopiero później go kastrować, bo to nie jest rozwiązanie praktycznie na, na nic. Chyba że chodzi o kwestie zdrowotne. No to tak, ustrzeżesz psa przed ropomaciczem, rakiem prostaty, ale tak? No to nie.